Nie noszą nam pasów Bieszczady i stój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Ujmijcie się za sierotą i uciśnionym. Oddajcie sprawiedliwość ubogim i nieszczęśliwym. Uwolnijcie uciśnionego i nędzarza. Wyrwijcie go z rąk występnych. Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Ja rzekłem, jesteście bogami, jesteście wszyscy synami Najwyższego. Lecz wy pomrzecie jak ludzie, poupadacie wszyscy jak książęta. Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię.
Europie, ale głównym bohaterem była Polska, chociaż starano się o niej nawet nie wspominać. Wyrosły trzy wielkie mocarstwa.
Prusy, Rosja i Austria doprowadzili do rozbiorów. Przypomnijmy, były trzy rozbiory, znamy daty, ale na wszelki wypadek jeszcze je przypomnijmy. Rok 1772, pierwszy rozbiór Polski, wzięła w nim Austria, Rosja i Prusy wzięli w nim udział. Drugi rozbiór 1793, wzięła udział Rosja i Prusy bez Austrii. I trzeci rozbiór 1795, to już po Sejmie Czteroletnim, to już po Konstytucji 3 maja.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.